Jestem gotowa. Nie masz nic przeciwko, Mia? Cóż za miła niespodzianka. Współczuję ci, Suzy. Nie znoszę ostrego. Zawsze robi mi się po nim niedobrze.
Oh.
Przestań się śmiać, Mia. Lepiej sprawdź, co ty masz. Kinder niespodzianka, co za szczęście.
Mmm.
Uwielbiam czekoladę. Chyba nie ma na świecie nic pyszniejszego. Suzy, spadaj stąd. Ale co ja mam zrobić? Nie chcę jeść tej ostrej papryki. Może czekolada pomoże i będzie smakować o wiele lepiej. Będę musiała to sprawdzić. Chwileczkę, nie będę się spieszyć. Mam lepszy pomysł. Co ty robisz? Nie można tylko zlizać czekolady, trzeba zjeść całą papryczkę. Wiedziałam, że mi na to nie pozwolisz. Dobra, no to patrz. Z łatwością sobie z tym poradzę i nawet się nie spocę. O nie! Płonę od środka! To wygląda niebezpiecznie, pora na środki ochronne. Nie mogę dłużej wytrzymać, ja się palę! Mogłabyś ziać ogniem w drugą stronę, Suzy? Przepraszam, nie kontroluję tego. Muszę się natychmiast czegoś napić. Od razu lepiej. Co za ulga. Skończyło się? Super. Z czego się śmiejesz? Jesteś cała w sadzy. Tak lepiej? O nie! Moje czekoladowe jajko się rozpłynęło. To było niechcący, przyrzekam. Co za różnica, i tak nie da się tego naprawić. Ojej, ale prezent w środku jest nienaruszony. Super. Patrz, tu jest jeszcze jedna kinder niespodzianka. Czy to nie wspaniale? Ale mam farta. Szybko to rozpakuję. Tak jest o wiele lepiej. Można próbować. Prawie zapomniałam o zanurzeniu jajka w czekoladowej fontannie. Jestem pewna, że dzięki temu będzie smaczniejsze. Poczęstuj mnie! Możesz pomarzyć. Zniszczyłaś jedno czekoladowe jajko, nie należy ci się nic. Chciwuska. Nowe niespodzianki! Ale to ekscytujące. Patrz, to popyty. Wyglądają super. Dotknę swojego. Dziwne, guziczki się nie wciskają. Jest zepsuty? Nie mam pojęcia. Przyjrzyj się bliżej. Kurczę, tak nacisnęłam, że zrobiłam dziurę na wylot. Co to ma być? To dziwne.
Oh.
Chwileczkę, jak to ładnie pachnie. Spróbuję polizać. To przecież żelek. No co ty gadasz? Co za miła niespodzianka, pewnie mój popyt też można zjeść. Dlaczego jest taki twardy?
Mogę sobie połamać w ten sposób zęby. To bolało. Pacnęło mnie w nos. Następnym razem nie wkładaj do ust wszystkiego, co popadnie. Sorry, nie mam czasu na bzdury. Muszę zjeść mojego żelka. O tak, dzięki czekoladzie jest jeszcze lepszy. Smakuje bosko. Nigdy wcześniej nie próbowałam czegoś takiego.
Please.
Ja też bym chciała spróbować. Daj mi chociaż kawałek. Nie ma mowy. Tak myślałam. Czyli muszę po prostu siedzieć i sobie grać. Chwileczkę, mam pomysł. Spróbuję oblać mojego popyta czekoladą. Jestem pewna, że wyjdzie z tego coś dobrego. Ej, dokąd idziesz, Suzy? Muszę to wstawić do lodówki, żeby czekolada zastygła. No i proszę. Chwilkę poczekam. Myślę, że gotowe. Można wyjmować. Świetnie. Czekolada zastygła i zaraz ją zjem. Gdzie ty byłaś? Zaraz się dowiesz. Napełniłam czekoladą mojego popyta i wstawiłam do lodówki. Zobacz, co z tego wyszło.
Yummy.
To genialne! Jeszcze więcej czekolady nie zaszkodzi. No to czas spróbować, dłużej nie wytrzymam. Smakuje bosko, czekolada rozpływa się w ustach. Przyznaję, że to wygląda super. Dasz mi spróbować? Wiedziałam, że nie dasz tych chciwusko. Ale ja zawsze dostaję to, czego chcę.
Oh.
Sorry, Suzy, ten popyt jest teraz mój. Ale ładne guziczki. Nie mogę się opanować. To jest takie wciągające, ale odlot. Ej, nieładnie brać cudze rzeczy. I tak nie potrzebujesz tego popytu, daj mi go. Oddaj! No i co ty narobiłaś, Mia? Rozerwałyśmy go. Gdzie jesteś, Suzy? Widzisz, popyt się zniszczył. No to po co go zabrałaś? Ojej, ale połówka też jest fajna. Tak mówisz? Może jeszcze nie wszystko stracone. Rzeczywiście super. Nie mogę się doczekać, kiedy tam zajrzę. No to do dzieła, Suzy. To kukurydza?
What?
O nie, może ty będziesz miała więcej szczęścia. Lody na patyku, ale mam farta. Dlaczego życie jest takie niesprawiedliwe? Chciałabym być na twoim miejscu. Poczęstuję cię. Dzięki. Ej, co ty robisz? To nie było śmieszne. Ja myślę, że było. Chciałam się tylko troszkę z ciebie ponabijać.
Wow.
O, jakie to jest przepyszne. Lody świetnie komponują się z czekoladą. Niebo w gębie. Szkoda, że ja nie mogę spróbować. Mówiłam, że poradzę sobie bez twojej pomocy.
O tak, mogę prowadzić pokazy jedzenia lodów w polewie czekoladowej. Ja bym dała lepszy pokaz niż ty. Boskie. Nie sądzisz, że zrobiło się tu troszeczkę chłodno? Nie mogę się ruszyć. Ej, co się z tobą dzieje? Dziwne, nie reaguje. Zamarzła! To dla mnie niepowtarzalna szansa. Teraz nikt mnie nie powstrzyma. O tak, wygląda świetnie. Uwierz mi, Mia, potrafię jeść lody tak samo dobrze jak ty.
Mmm.
Pożałujesz tego. Wydawało mi się, czy coś mówiłaś? Przepraszam, nic nie rozumiem. Ale zaraz cię rozgrzeję. Na pewno pomoże mi w tym palnik gazowy. No i jak się masz, Mia? Lepiej ci? O, znowu mogę się ruszać. To takie wspaniałe uczucie. Dzięki, Suzy, uratowałaś mnie. Ale gdzie są moje lody? Zeżarłaś je. Potraktujmy to jako małą nagrodę za pomoc. Tak? No to bierz się za swoją paskudną kukurydzę. Może czekolada zabije ten smak. Sprawdźmy. Jak na razie całkiem nieźle. Oj, kurczę, już nie. To ohydne. Co ty robisz, Suzy? Przecież z kukurydzy można zrobić coś bombowego. Potrzebuję ziaren, a resztę można wyrzucić.
Oh.
Po co ci ta patelnia i kuchenka? Jeszcze nie zrozumiałaś. Chcę zrobić popcorn. Ziarna trzeba odpowiednio rozgrzać. Ojej, to się rozlatuje. Tego nie przewidziałam. Dobra, można wyłączyć. Super, naprawdę świetny plan. Wiedziałam, że ci się spodoba. Teraz kukurydza smakuje o wiele lepiej. Brakuje tylko słodkiego czekoladowego sosu, który mam na wyciągnięcie ręki. Co za arcydzieło. Moje danie jest dopięte na ostatni guzik. Można jeść. Będzie pyszne? O tak, jest wspaniałe. Chcę więcej. Suzy, przypominam, że jesteśmy najlepszymi koleżankami. Czyli powinnam cię poczęstować. No to łap. Jak ty to rzucasz? Celuj lepiej. Nie mogę nic złapać. Przepraszam, mam słaby wzrok. Nawet nie próbujesz trafić. Jestem dziś po prostu bardzo zmęczona. Daj mi ten popcorn, zjem go bez twojej pomocy. Jest mój. Oddaj. O nie, muszę teraz jak najwięcej złapać ustami. Ale super. To nie fair. Przecież podzieliłyśmy się porówno. Popcorn dla mnie, a kubełek dla ciebie. Nowe smakołyki już tu są. Tym razem ja chcę być pierwsza. Coca-Cola, no nieźle.
O ja, szczęściara z ciebie. A co ty masz? Brokuły. Tylko nie to. Chcę kolę. Pogódź się z tym, ofiaro. Przestań się ze mnie nabijać, Mia. Oj, tam wcale się z ciebie nie nabijam. Po prostu cieszę się ze swojego sukcesu i już wyobrażam sobie, jak piję kolę z czekoladą. Muszę spróbować. O tak, co za orzeźwiający smak. Bomba. Pora na nowe doznania. Bez wątpienia czekolada sprawi, że mój napój będzie jeszcze lepszy. Świetnie, butelka znów jest pełna. Ale dlaczego nic nie leci? Chyba napój jest za gęsty. Nie szkodzi, zaraz go wycisnę. Mam dużo siły. No i co jest? Co tu się dzieje? Nie trafiłam do ust. Teraz jestem cała umazana w czekoladzie. No i kto tu jest ofiarą? Każdemu się zdarza, nic takiego. Jakie to jest pyszne. Jestem gotowa wylizać wszystko do ostatniej kropli. Kurczę, wygląda na to, że naprawdę warto. Daj mi spróbować. Nie ma mowy, masz brokuły smacznego. Dzięki za przypomnienie. Nigdy ci tego nie zapomnę. Jak to cuchnie, muszę szybko zalać to czekoladą, żeby pozbyć się tego zapachu. Fuj, za bardzo to nie pomogło. To jest po prostu obrzydliwe. Nigdy, przenigdy nie radziłabym nikomu tego jeść. Nie ze mną te numery. Masz to dojeść. Skoro nalegasz, dobra. Ale uwierz mi, nic dobrego z tego nie wyniknie. Boże, aż strach brać to do ust. Lepiej zrobię to szybko. Może nie zdążę nic poczuć. Co za ohyda, żadna metoda się tu nie sprawdzi. Jak dużo zostało. Muszę się pospieszyć. Szczerze mówiąc, nawet troszkę mi ciebie żal. Ale nie przeszkadza ci to pastwić się nade mną. Takie są zasady gry, skończ marudzić. To wszystko, jesteś zadowolona?
What?
Wow, masz brzuch jak hipopotam! O nie! To nadchodzi! Przestań, Suzy! Co za smród! Zaraz zwymiotuję! Przepraszam. Siema wszystkim! W końcu zaczynamy challenge. I od razu mam pecha. Mam tylko jedną paczkę gum, a ja dostałam o wiele więcej. A ja mam całą górę. Alex, naprawdę masz pecha. Ale jako pierwszy możesz zjeść swoją gumę. Przynajmniej coś dobrego. Uwielbiam hubę bubę. Zwłaszcza ten smak. Ej, co robisz?
Awesome! Come on!
Ty dostajesz gumę, a ja muszę wynosić śmieci? Daj spokój, nie złość się. Zobaczcie, jakiego balona zaraz nadmucham.
Awesome!
A wiecie, że można się takim balonem pobawić? Ale żeby to zrobić, trzeba być prawdziwym mistrzem. Wow, to naprawdę super. Alex, świetnie sobie radzisz.
Hey! Okay.
Ale teraz moja kolej na żucie gumy. Po pierwsze, pozbędziemy się opakowań. Znam nawet sztuczkę, która naprawdę mi pomoże. Wow, ekstra! A teraz nadszedł czas, aby je zjeść. Uruchamiam odkurzacz. O, wow! Teraz zobaczycie, jak wygląda naprawdę duży balon. Nie pozwolę jej nadmuchać balonu, który jest większy od mojego.
Oh, no!
Co ty zrobiłeś? To straszne! Nie dość, że pękł mi balon, to jeszcze straciłam brwi. Jak mam teraz żyć? Przykleisz je z powrotem. Dobra, trochę spanikowałam. Okej. Mila, teraz twoja kolej. No wreszcie. Aby pozbyć się opakowań, przygotowałam specjalną maszynę. Ojej, bardzo skuteczny sposób. A teraz można je jeść jedną po drugiej. Jesteście gotowi zobaczyć gigantycznego balona? No to patrzcie! Mila, przestań, jest za duży. Co teraz zrobimy? Jak sprowadzić ją na ziemię? Mam pomysł. Musimy przebić balon za pomocą procy. Alex, strzelaj. Dlaczego ja? Bo inaczej Mila poleci w kosmos. Pospiesz się. Jezu, wszystko muszę robić sama. Wita, dobra robota, trafiłaś. Już myślałam, że będę musiała zaprzyjaźnić się z ptakami. Bardzo się cieszę, że was widzę.
Oh no!
Kurczę, mam tylko jednego granata. A ja mam chyba z 10. Czego można chcieć więcej? Oj, można. Spójrz na mój stos. Mój smakuje lepiej. Mila jest pierwsza.
Okay.
Hurra! Bardzo lubię granaty. Tylko spójrzcie, jak apetycznie wyglądają ziarna w środku. Nie są jednak zbyt wygodne do jedzenia. Ale dla takich malutkich przysmaków zawsze mam przy sobie pensetę. Pysznie, wygodnie i nie trzeba brudzić sobie rąk. Lepiej będzie, gdy położę ziarenka na talerzu i zjem je wszystkie naraz. Tak, w ten sposób będzie o wiele smaczniej.
Dokładnie 100 ziaren, to naprawdę super. To znaczy, że będzie smakowało 100 razy lepiej niż przedtem. Mimo że zjadłam tylko jeden owoc granatu, jestem bardzo zadowolona. Alex, twoja kolej.
Okay.
Najpierw trzeba dostać się do najsmaczniejszego z nich. Krojenie granatu jest zbyt proste, ale można go rozerwać. Aaaa! To straszne. Alex wygląda jak jakiś maniak. Jaki maniak? Po prostu chcę dobrze zjeść. Alex, oszalałeś. Nic podobnego, po prostu jem pysznego granata, to wszystko. Wita, właściwie to też mogłabyś już jeść, żeby nie tracić czasu. Rzeczywiście.
What?
Mila potrzebuje noża.
Come on! Awesome!
Samo jedzenie granatów jest nudne. Robienie z nich pysznego soku to dopiero będzie zabawa.
Bingo!
Zobaczcie, jaką mam wyciskarkę do soków. Wow, jaka duża maszyna. Duża sokowirówka plus mnóstwo granatów równa się mnóstwo pysznego soku z granatów. Tylko spójrzcie. On po prostu błaga mnie, żebym go wypiła. I jak smakowało? Bardzo. Wita, masz teraz sok nawet na twarzy. To nie problem, można go łatwo rozwiązać. No i proszę, mam tylko jedną puszkę coli. A ja mam więcej. Zobacz, ile ma Mila. Tak, tak, patrzcie, mam całą wieżę z puszek coli. Ale to ja będę piła jako pierwsza. Przynajmniej w pewnym sensie mam szczęście. Kola zawsze dobrze smakuje. Sprawia też, że żołądek daje głos.
Come on!
Wpadłem na świetny pomysł, jak wypić wszystkie puszki naraz.
Awesome!
Najpierw je otworzę, a potem użyję słomki, którą właśnie zrobiłem. To świetny pomysł. Kola jest taka dobra. Tylko teraz chcę się wydostać na zewnątrz.
To się nazywa potężny ryk. A co myślałyście? W końcu jestem facetem. A ja wolę Pepsi. I nawet dostałam jedną puszkę, jak fajnie. Czemu to zrobiłaś? To runie! I co z tego? Niech sobie runie. Przynajmniej teraz nie muszę już sięgać na szczyt. Założymy się, że uda mi się wypić wszystkie puszki coli na raz? Wierzymy ci, tylko nie rzucaj w nas śmieciami. Ej, przestań! Właśnie, to puszki, uderzenie puszką boli. Przepraszam, ale nie mogę się zatrzymać. Mila, co się z tobą stało? Czy widziałaś swój brzuch? Tak, to wszystko to gaz. A, ratujcie się kto może! To nadzwyczajna sytuacja! Mila Beka! Ojej! Mila, nigdy więcej coli. Nawet nie chcę. Już więcej w siebie nie zmieszczę.